Mighty Morphin Power Rangers Rita's Rewind to powiew przeszłości, którego celem jest odtworzenie magii kultowego serialu telewizyjnego z lat 90. w bijatyce w stylu retro. Gra opracowana przez Digital Eclipse, studio znane ze skrupulatnej pracy nad ożywianiem klasyki, jak kolekcja Gold Master Series i Tetris Forever, stawia wysoko poprzeczkę. Czy dostarcza ona morfonominalnych wrażeń godnych aprobaty Zordona, czy też nie spełnia oczekiwań, stając się zapomnianą relikwią minionej epoki? Odpowiedź niestety jest złożoną mieszanką nostalgicznych wzlotów i frustrujących upadków. Jedną z największych zalet gry jest jej estetyka i prezentacja. Od momentu, gdy kultowy motyw muzyczny rozbrzmiewa w głośnikach, Rita's Rewind rzuca cię w wir czasu. Gra doskonale oddaje kiczowatą, przesadzoną estetykę oryginalnego serialu, czyniąc ją potężnym zastrzykiem nostalgii dla fanów. Pikselowa grafika jest urocza i żywa, przypominająca klasyczne automaty do gier, co jest dodatkowo wzmocnione opcjonalną nakładką automatu do gier. Postacie są natychmiast rozpoznawalne, a wojownicy poruszają się z satysfakcjonującą płynnością, ich ninja flipy i ataki są ucztą dla oka. Nawet kity, choć nieco generyczne w wyglądzie, spełniają swoją rolę jako worki treningowe. Bossowie to zachwycający powrót do niesławnie kampowych projektów potworów z serialu, podobnie jak inne postacie, takie jak Bulk i Skull. Gra jest sprytnie skonstruowana jak odcinki serialu telewizyjnego wraz z sekwencjami otwierającymi i zamykającymi. Ta epizodyczna struktura to sprytny zabieg, który dodaje grze autentyczności. Muzyka, remiks kultowego motywu i oryginalne kompozycje wyróżnia się, doskonale uzupełniając akcję i dodatkowo podsycając nostalgiczny ogień. Podczas gdy efekty dźwiękowe są generalnie dobre, znaczący problem pojawia się z aktorstwem głosowym. Każda postać ma ograniczoną liczbę klipów głosowych, które powtarzają w nieskończoność. To szybko staje się irytujące i odciąga uwagę od skądinąd doskonałego projektu dźwiękowego. Niektórzy gracze mogą nawet wyciszyć głosy postaci, aby zachować zdrowie psychiczne. Podstawowa rozgrywka w Rita's Rewind to bijatyka z przewijaniem w bok, gatunek, który przeżywa ostatnio renesans. Gracze przejmują kontrolę nad jednym z pięciu oryginalnych Power Rangers: czerwonym, niebieskim, czarnym, różowym i żółtym, z których każdy ma swój własny, unikalny, choć funkcjonalnie podobny zestaw ruchów.
Walka jest początkowo satysfakcjonująca, jeden z mocnych punktów gry. Standardowe ataki combo, kopnięcia z wyskoku i uderzenia o ziemię są responsywne i mają moc. System combo w powietrzu, aktywowany kombinacją góra plus atak, dodaje warstwę głębi, sprawiając, że walka początkowo wydaje się dynamiczna i wciągająca. Poziomy są również dobrze zaprojektowane, zawierając odniesienia do innych popularnych gier z tego gatunku, co jest miłym akcentem dla fanów klasycznych bijatyk. Jednak początkowa satysfakcja wkrótce ustępuje miejsca frustracji. Sekcje bijatyk, choć znośne, pozbawione są głębi i różnorodności, ujawniając znaczącą słabość rozgrywki. Poziomy są liniowe i powtarzalne, z niewielką ilością do zrobienia poza okładaniem fal kitów. Nie ma broni do podniesienia, interakcji z otoczeniem i znaczących zmian w rozgrywce na przestrzeni poziomów. Ponadto gra nie posiada systemu awansowania, dlatego nie ma opcji odblokowania nowych ataków. Nawet walki z bossami, choć imponujące wizualnie, przebiegają według przewidywalnego schematu. Walka z pomagierami, pościg za bossem w sekcji strzelania, a następnie walka Megazordem. Digital Eclipse próbuje przełamać monotonię sekcji bijatyk, włączając inne style rozgrywki. Najbardziej widoczne są segmenty strzelania na szynach, w których kontrolujesz Dinozorda swojego wojownika w sekwencji przypominającej Star Fox. Te sekcje są wizualnie chaotyczne, z eksplozjami i efektami zasłaniającymi ekran, co utrudnia śledzenie Zorda i unikanie przeszkód. Sterowanie jest nieprecyzyjne, a brak poczucia głębi sprawia, że ocena odległości jest frustrującą grą w zgadywanie. Chociaż niektórzy gracze mogą docenić próbę urozmaicenia, te frustrujące sekcje strzelania ostatecznie pogarszają ogólne wrażenia. Dinozord Pterodaktyl Różowego Wojownika oferuje niewielką przewagę w tych sekcjach, ponieważ nie może uderzyć w przeszkody naziemne. Jednak jego opóźniony ruch sprawia, że unikanie ognia wroga jest wyzwaniem samym w sobie. Inne urozmaicenia rozgrywki obejmują sekcje jazdy na motocyklu przypominające Mach Ridera oraz sekwencję walki Megazordem z perspektywy pierwszej osoby, która przypomina uproszczoną wersję Punch-Out.
Podczas gdy sekcje motocyklowe działają lepiej niż segmenty strzelania na szynach, nadal wydają się nieco nie na miejscu. Walki Megazordem są szczególnie rozczarowujące. Sterowanie jest toporne, atakom brakuje mocy, a ogólne wrażenia są bardziej frustrujące niż satysfakcjonujące. Te sekcje wraz z segmentem strzelania z pistoletu świetlnego na kolejce górskiej sprawiają wrażenie doczepionych dodatków, a nie integralnych części rozgrywki. Rita's Rewind wspiera lokalny tryb kooperacji, który powinien teoretycznie podnieść jakość rozgrywki. Jednak brak zróżnicowania umiejętności wojowników oznacza, że gra ze znajomymi nie dodaje wiele do rozgrywki. Nie ma unikalnych ataków drużynowych ani mechanik kooperacyjnych, co sprawia, że tryb wieloosobowy jest dość płytki, kolejna zmarnowana szansa na ulepszenie gry. Krótki czas gry, około 2,5 godziny na normalnym poziomie trudności, może zachęcać do ponownego przechodzenia, ale brak głębi i powtarzalny charakter rozgrywki sprawiają, że kolejne podejścia są męczące. Istnieją ukryte przedmioty do znalezienia i ranga S do zdobycia na każdym etapie, ale te zachęty prawdopodobnie nie skłonią większości graczy do wielokrotnego znoszenia wad gry. Ta ograniczona możliwość ponownego grania jest znaczącą wadą, szczególnie w przypadku bijatyki. Warto wspomnieć, że istnieją odblokowywane gry zręcznościowe, które stanowią kolejny powód do ponownego zagrania w grę. Dodatkowe gry, inspirowane latami 80., zapewniają dodatkową zabawę dla graczy i miłe urozmaicenie. Te minigry, inspirowane klasykami z automatów z wczesnych lat 80., są zabawną odskocznią, ale nie dodają znacząco do ogólnego doświadczenia. Mighty Morphin Power Rangers Rita's Rewind to gra, która prawdopodobnie spodoba się zagorzałym fanom oryginalnego serialu ze względu na wartość nostalgiczną. Estetyka, prezentacja i muzyka są idealne, przenosząc graczy z powrotem do dzieciństwa. Jednak rozgrywka jest mieszana. Podczas gdy podstawowe mechaniki bijatyki są początkowo satysfakcjonujące, szybko stają się powtarzalne i brakuje im głębi. Próby urozmaicenia rozgrywki innymi gatunkami są w dużej mierze nieudane, a sekcje strzelania na szynach i walki Megazordem są szczególnie frustrujące.
Gra najlepiej sprawdza się w krótkich sesjach ze świadomością, że jej główny urok polega na zdolności do przeniesienia cię z powrotem do prostszych czasów, kiedy gigantyczne roboty i kolorowi bohaterowie rządzili sobotnimi porankami w telewizji. Jeśli jesteś zagorzałym fanem Power Rangers, prawdopodobnie znajdziesz tu wystarczająco dużo, aby uzasadnić zakup. Jeśli jednak szukasz głębokiej i wciągającej bijatyki, być może powinieneś poszukać gdzie indziej. Ostatecznie Rita's Rewind to wadliwy klejnot, nostalgiczna podróż z kilkoma zbyt wieloma potknięciami po drodze.